Nie wiem, czy oglądaliście moje filmy, jak ten piecyk na olej opałowy przerabiałem tutaj, robiłem wężownicę na taką dmuchawę, nawiew taki, Vulcano. No i wtedy olej opałowy kosztował 4 zł, dzisiaj kosztuje 7. Tak więc trzeba coś tu zmienić, bo koszty będą bardzo duże. No i tak wymyśliłem, żeby zrobić piecyk rakietowy z bojlera, takiego dosyć dużego, kupionego na złomie za całe 100 zł. I zrobię piecyk rakietowy z tej rury i z tego kształtownika 10 na 10, a rura to jest 130, ale bardzo gruba, naprawdę jest bardzo gruba. No i planuję z tego zrobić piecyk rakietowy. Drewno, pelet, nie wiem, brykiet. Jak się uda, to nawet spróbuję, żeby olej przepalony to się tutaj palił. Może się uda. Wycinamy od strony wężownicy, żeby się jej pozbyć. I tutaj będzie właśnie palnisko. To będzie dół pieca. Ten boiler to taki dosyć spory. To ma 40, jakieś 5 centymetrów średnicy i długi, no po obcięciu, no to trochę trzeba dodać 90, no to ma koło metra albo nie, 95 cm wysokości. Jak tnę, to już was tutaj nie zanudzałem tym. Teraz patrzcie, przeciąłem od razu pod skosem, że będę miał gotowe elementy do wspawania, nie muszę już nic więcej ciąć, bo to jest palnik, a tędy będzie wchodziło drewno, pelet, coś tam, co będę palił, zrębki jakieś. Że obciąłem tu rurę. I teraz tak, rurę dałem do końca, ponieważ chcę tutaj zrobić komorę na <clears throat> nie mogę tego powiedzieć, na olej przepracowany. Ekolodzy się zdenerwują, no nie? I teraz tak. Ten kawałek będzie tutaj. No, tylko mi się teraz to nie uda. Tutaj jeszcze będzie dorobiona klapka. Tutaj się kończy, no nie? I w tym miejscu będzie ten podajnik. A jeszcze wymiary, bo pewnie będziecie ciekawi. Więc tak. Do rury, no tam jeszcze trochę wejdzie w tą rurę, tam z 3 cm. Do rury, jak wejdzie tu, To na bojlerze kończy się na 20 cm. Plus trzeba jakiś tam mały odstęp zrobić. Z 5 cm. Dycha będzie ten do podawania. No i kawałek luzu, żeby to wszystko nie wypadało. Więc to ogólnie ma tutaj 40 cm, na dole 45. A z tego zostało mi, bo to był cały metr, czyli tutaj mi zostało 60 cm. Można zrobić dłuższy, no bo wtedy będą dłuższe kawałki drewna wchodzić. No ja akurat, no drogi strasznie ten kształtownik był. Musiałem kupić nowy, bo nigdzie na złomie nie było. Więc po prostu musiałem kupić metr albo dwa. No więc wybrałem opcję metr. Bo i tak on kosztował 80 zł za metr. No i już dociąłem. To będzie niby ten palnik. Już w rurze wyciąłem. Tutaj tak samo przykładam. Wszystko pasuje. Teraz patrzcie, co ja chcę zrobić. Tutaj jest troszeczkę niżej, a tutaj jest wyżej. Chodzi, żeby spadek był w tą stronę, bo tutaj będzie ta rura, gdzie będzie się wsadzało drewno i tam pelet, czy co tam będzie. No i tak myślę, że jakbym tutaj dolewał oleju, tego wiecie, dobrego oleju, no nie, przepracowanego, no to nie może mi się olej cofnąć do tyłu. Musi tutaj spływać i tutaj będzie taka komora. No problem będzie z wyczyszczeniem, tylko że tutaj jest korek, więc zawsze mogę tutaj sobie zlać, część wyciągnąć. No i ręka tutaj ogólnie wchodzi, no nie, no w polarze no to tak słabo wchodzi, ale można tutaj zawsze sobie wyczyścić. Aha, jeszcze jedna sprawa. Nie spawam na razie tej rury do bojlera. Najpierw przyheftuję tutaj i dopiero będę wszystko spał, bo od spodu musi być bardzo szczelnie, bo jak ten olej będzie leciał, no to wiadomo, żeby tutaj nie kapał, tylko musi wlecieć do tej komory spalania. No wiecie co, 3 godziny pracy i już jestem, kurczę, daleko. Z tego, co wyciąłem tutaj, nie wiem, zrobię albo klapkę do zamknięcia tej strony, albo góry, bo to jest ta góra. Albo to, albo to. Jeszcze nie wiem. Z wycięcia z tej okrągłej rury stało takie coś. Też mogę zrobić z tego, nie wiem, tak mogę ręcznie wstawiać i zasłaniać. No jeszcze nie wiem. A jeszcze zostało zrobić dolot powietrza dodatkowego, żeby spaliny się dopalały. Jakiś tam kształtownik. Zaraz tutaj też dotnę dziurę.
Wiecie co? Napotkałem taki problem. Ocynk tutaj zdarłem, no bo zbiornik jest w ocynku, no nie? Tutaj jest wszystko ładnie wyszlifowane, to wszystko jest, tutaj jest wyszlifowane do gołej blachy, a patrzcie, co się dzieje. Nie chce się pospawać. Kurde, o co to chodzi? Tak jest wszędzie, bo próbowałem, może gdzieś za słabo doszlifowałem. O, patrzcie, normalnie dziura się wytopiła. No i teraz patrzcie. To się nie chce pospawać, mimo że było oszlifowane ładnie. Teraz patrzcie, to jest druga część tego bojlera. Też jest to ten kawałek, który teoretycznie nie da się pospawać. Tutaj wyciąłem przecież tą dziurę i mówię, no jak ja teraz to zaspawam, skoro to nie chce się spać. Ale patrzcie, zrobiłem próbkę. Wszystko się trzyma. Z tej strony się spawa, a to się nie spawa. Kurde. No jestem po prostu w kropce. No nic, no po prostu zgłupiałem, zobaczcie. To się nie chce spawać, aż się wytapia. Jakieś dziwne takie żółte kolory, no może od ocynku, no dobra. No ale kurde, ten ocynk powinien zejść. O, to wszystko się trzyma tej rury, ale się nie chce trzymać tego. Patrzcie, trochę wziąłem szczotkę drucianą. To tutaj normalnie są aż wżery takie. No wyszlifowałem te miejsce, no naprawdę porządnie. Ale patrzcie, i tak tutaj te wżery są jeszcze głębiej. To co spawałem, to chyba jest nie do pospawania. Jak to jest zrobione? Zrobię teraz próbę normalnie na tym czystym. No i patrzcie. Pospawałem, znaczy <laughs> zrobiła się po prostu dziura. O. Jest po prostu dziura. To się nie da pospawać. Nie wiem. Nie wiem co teraz. Muszę jechać. Mam takiego znajomego, co robi piece. To chyba od niego wezmę kawałek blachy jakiejś i wtedy pospawam tutaj ten dół. Ale w ogóle co projektant tego bojlera miał na myśli? Żeby tutaj z tej strony dało się pospawać, to wszystko da się pospawać, a zrobił jeden element, którego nie da się pospawać. O co tu w ogóle chodzi? Ktoś ma jakiś pomysł, dlaczego tak jest? Przecież to jest bez sensu.